Cześć! Zapraszam Was dziś na przegląd nowości, jeżeli chodzi o nasze skrapowe podwórko. Pojawiło się wiele nowych, może nie jest aż tak dużo jak w poprzednim filmiku, chociaż może będzie to dość porównywalna ilość, ponieważ pojawiło się kilka nowych kolekcji. Jeżeli chodzi o trzy różne marki, większość z tych rzeczy jest jeszcze w przedsprzedaży, więc możecie przejrzeć te produkty razem ze mną, gdyż jeszcze bezpośrednio raczej ciężko jest je dostać. Także zapraszam na oglądanie, jeżeli podobał Wam się mój wcześniejszy film o takiej tematyce. Odnośnik znajdziecie tutaj na górze ekranu po prawej stronie. Jakiś czas temu nagrałam już podobny film w takiej tematyce, natomiast oczywiście z innymi kolekcjami. Jeżeli jeszcze go nie widzieliście, zapraszam, odnośnik pojawi się tutaj na górze z prawej strony. Natomiast dziś zapraszam Was na przegląd nowości troszeczkę spóźnionych, natomiast jeszcze jest to większość w przedsprzedaży. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy może od firmy Mintay Papers, która już jakiś czas temu ogłosiła swoje nowe kolekcje. I tutaj pokażę Wam, ponieważ pojawiły się aż cztery. Mam na myśli Blissful Time, Golden Days, Grandpa's Attic, Merry Little Christmas. Moim zdaniem te kolekcje łączy jedna rzecz, o czym wspomnę Wam podczas prezentacji, natomiast każda z nich jest również zupełnie inna. I zacznijmy może od prezentacji, a niech będzie kolekcja świąteczna, Merry Little Christmas. I do każdej z kolekcji oczywiście dołączony jest arkusz elementów do wycięcia i w przypadku tej kolekcji świątecznej wygląda on w ten sposób. Bazuje tutaj kolorystyka moim zdaniem na takim różowym, delikatnie złotym z elementami czerwieni oraz zieleni, ale także przebija się element niebieskiego. Mamy tutaj bombeczki, kwiaty, choinkę, zwierzątka, także wszystko, co kojarzy nam się ze świętami. I już taki arkusz może nam nakreślić mniej więcej, jak będzie wyglądała właśnie ta kolekcja. I fajnie jest też kupić sobie na przykład po arkuszu elementu do wycięcia. Nie trzeba od razu kupować całej kolekcji, jeżeli nie jesteście do niej przekonani, gdyż naprawdę mówię Wam z doświadczenia, już sam arkusz sporo nam powie o tej kolekcji. W kolekcji znajdują się również takie tekturki, odrobinę grubsze naklejki. Tutaj są napisy po angielsku, już firma odeszła od produkcji napisów po polsku, a szkoda. Natomiast mamy również wersję angielską. W skład tej kolekcji wchodzą oczywiście bloczki wielkości 15 na 15, 30,5 na 30,5 oraz jeden dodatek, nowość, o której wspomnę pod koniec. Na początku chciałabym jednak pokazać Wam, jakie dokładnie papiery znajdują się w tej kolekcji. Pokażę Wam na tym przykładzie. Pierwszy arkusz jak zwykle zdobny, jak zwykle sporo się dzieje, natomiast jest to do okiełznania. Myślę, że są tutaj bardzo ładne, ciekawe kompozycje ze zwierzątkami, z samochodem, z takimi świątecznymi girlandami, z domkami. No jest tutaj wszystko.
Ale w tle tutaj jest widoczny taki zamglony domek, drzewka, więc myślę, że spokojnie można to ograć. Następny arkusz i zawsze w Mintay Papers dzieje się to, że pierwsza strona arkusza jest bardziej zdobna, natomiast tył mamy troszeczkę delikatniejszy, jeżeli chodzi o tę kompozycję, żeby każdy mógł znaleźć coś dla siebie, połączyć jakoś sobie te papiery. Tutaj w arkuszu drugim mamy taką kompozycję na dole, którą fajnie sobie tutaj można wyciąć, robiąc na przykład z tego kieszonkę. To samo można zrobić z kompozycją na górze, powycinać ją tak, żeby te bombki faktycznie jakby zwisały z tej choinki, z tej girlandy. Kolejna strona również bardzo mi się podoba. Ta pierwsza i ta trzecia naprawdę przykuła moją uwagę zdecydowanie z tym pięknym czerwonym samochodem. I tutaj jeszcze ładny jest ten sweterek z tyłu, o tym też warto wspomnieć. Kolejny arkusz jak zwykle layoutowy, czyli charakterystyczna cecha, jeżeli chodzi o papiery Mintay Papers. I czerwona krata, czyli coś typowo świątecznego. Kolejny kwiaty, czyli cały arkusz z kwiatami, również cecha charakterystyczna tej firmy. I karty, które również charakteryzują firmę Mintay Papers. I to byłoby na tyle z tej kolekcji. I właśnie na koniec chciałabym pokazać Wam jeszcze coś, co jest nowością, jeżeli chodzi o firmę Mintay. A mianowicie taki oto zestaw. Jest to dokładnie zeszyt uzupełniający. Ma wymiary 15 na 20 cm i posiada tutaj czyste arkusze, które można sobie wykorzystywać jako na przykład bazy do kartek, jako po prostu złagodzenie tych takich zdobnych arkuszy, które prezentują nam kolekcje klasyczne. Myślę, że jest to coś ciekawego, na co warto zwrócić uwagę. Jestem sama ciekawa, jak będą wyglądały te arkusze, ponieważ jeszcze nie widziałam prezentacji, jest to przedsprzedaż, więc nic dziwnego. Natomiast chętnie obejrzę, jeżeli ktoś kupi. Jestem tego bardzo ciekawa. I tutaj przy tych papierach nie mogłabym tego nie wspomnieć, że widzimy po prostu 100% świąt. Te elementy są tak dobrane, że bez problemu możemy wykonać sobie jakąś ciekawą pracę. Natomiast kolorystyka, jak już wspomniałam, ma takie dość nietypowe kolory, które nie zawsze kojarzą nam się ze świętami, ale myślę, że warto zwrócić uwagę i pokusić się choćby o ten zestaw dodatków do wycięcia. Kolejną kolekcją, którą chciałabym Wam pokazać, jest Blissful Time. I to już jest według mnie kolekcja, która reprezentuje późne lato, wczesną jesień. Te odcienie są takie dość zgaszone, natomiast bardzo ładne, takie klimatyczne, powiedziałabym. Pokażę Wam najpierw ten arkusz dodatków. Prezentuje się on w ten sposób. Są tutaj według mnie elementy takie, które można zastosować do różnego rodzaju kartek urodzinowych. Są świeczki. Ten arkusz od razu skojarzył mi się z taką kartką dla przyjaciółki, z kartką pełną takich elementów relaksu, Tu jakiś leżak, hamak, troszeczkę boho. Nawet nie trochę, tylko bardzo. Te takie bardzo ładne kwiaty, jakby trochę zasuszone książki. No cudo po prostu. Znowu pojawiają się tutaj naklejki, takie tekturkowe z napisami po angielsku. Nie wspomniałam też wcześniej, natomiast w każdej z tych kolekcji jest też dostępny taki zestaw die-cutsów, czyli już wyciętych elementów, które po prostu można przykleić na kartkę, na różnego rodzaju pracę. I to już są elementy również z tej kolekcji. Ta kolekcja, jak widzicie, prezentuje się bardzo tak elegancko, dostojnie, spokojnie. No, tak jak wspomniałam, kojarzy mi się po prostu z takim relaksem, odpoczynkiem. Mamy tutaj jeszcze, teraz dopiero zwróciłam uwagę, tak jakby jabłuszka delikatne, no po prostu typowa wczesna jesień, późne lato. I te kolory również to oddają. Jest tutaj wiele takich różów zgaszonych, zgaszonej fuksji, ale też takich pastelowych, beżowych odcieni i jest też również błękitny, co jak widzieliście wcześniej również się przewijało i zobaczycie później, że to jest właśnie ten element, który łączy te wszystkie kolekcje, czyli ten taki zgaszony błękit. Drugi arkusz prezentuje się w ten sposób. Jest to, można powiedzieć, bardziej layoutowy, natomiast spokojnie można z tego też stworzyć kartkę lub też stronę w albumie. Myślę, że każdy znajdzie zastosowanie do tego arkusza. Kolejny arkusz bogaty, jak to zwykle bywa w firmie Mintay Papers. I przypomina on dość ten pierwszy, natomiast kompozycje są troszeczkę inne. Ten arkusz bardzo mi się spodobał, gdyż nie widziałam chyba jeszcze takiego w tej marce. Natomiast jest on ciekawy, ta kompozycja kwiatowa jest bardzo ładna, taka uniwersalna. Tutaj znów kwiaty, czyli jesteśmy w tym samym temacie i te bardzo ładne takie poprzecierane deski, tutaj różowe, tu były takie niebieskie, błękitne. I oczywiście karty, czyli jak zwykle. Jak widać, tutaj też pokazują, czym charakteryzuje się ta kolekcja, czyli tak typowo boho, wczesna jesień boho, tak bym to nazwała. I tutaj również pojawił się ten zeszyt uzupełniający, czyli tak jak w pozostałych kolekcjach. Posiada on oczywiście motywy z kolekcji, jak widzicie, tak pokazuję Wam tylko pobieżnie ten produkt. I kolejna kolekcja, również jesienna, to Golden Days. I tutaj, jak sama nazwa wskazuje, bazuje ona bardziej na takich odcieniach beżowych, złotych, takich żółtych, pomarańczowych, zgaszonych. Mamy tutaj liski, które no bardzo kojarzą się z jesienią, ale jak widać przebijają się też takie odcienie właśnie chłodnego błękitu, czyli jak w pozostałych kolekcjach. Mamy również naklejki, zeszyt uzupełniający po raz kolejny oraz całą kolekcję, która prezentuje się w ten sposób. Jak widzicie, te papiery są dość zbliżone, jeżeli chodzi o kompozycję, natomiast jednak różne. Tu mamy te elementy w takich odcieniach już typowo jesiennych oraz ten błękit, niezbyt oczywisty, a jednak się pojawia. To koło kojarzy mi się już z jakimś arkuszem chyba z kolekcji Country Fair, ale jest ono dość takie pasujące do jesieni, jakby nie patrzeć.
Kolejny arkusz, taki szalony mogłabym powiedzieć, jak to zwykle, ale jest też ten ciekawy element korka z tyłu. To dość rzadko się przewija w papierach. Tu jest ciekawy arkusz prezentujący takie plastry drewna, które są poprzekładane oraz błękitno-białą pepitkę z tyłu. Kwiaty, kwiaty, kwiaty. Piękny arkusz kwiatowy. Zastanawiałam się, czy nie zamówić sobie choćby tylko tego jednego arkusza z całej tej kolekcji, bo on mi się naprawdę spodobał. No i karty, czyli klasyk. Kolejna kolekcja, już ostatnia, jeżeli chodzi o firmę Mintay Papers, to Grandma's Attic, czyli taki strych u babci, coś w tym rodzaju. I ta kolekcja bardzo przypomina mi kolekcję Old Manor chyba, czyli taką, która już kończy się, jeżeli chodzi o zapasy z tej firmy. Natomiast myślę, że będzie to jej godny następca. Ma ona tutaj wiele elementów takich vintage, starodawnych, ale również takie florystyczne motyle, kwiaty, czyli coś klasycznego. Oczywiście naklejki. Ten bloczek uzupełniający, który już sam w sobie jest dość ciekawy, jeżeli ktoś lubi takie klimaty vintage, to myślę, że warto zwrócić na niego uwagę. I tak prezentuje się kolekcja. Jak widzicie, jest to typowo klimat vintage, typowo klimat taki starodawny. Jeżeli chodzi o kolorystykę, mamy tutaj bardzo dużo beżu i sporo błękitu, czyli po raz kolejny ten błękit się przewija. I tutaj już większość tych papierów jest dość zdobna. Te drzwi są bardzo ciekawe i naprawdę kojarzą mi się bardzo z tą kolekcją Old Manor. Te kwiaty również są bardzo ładne oraz te takie tagi, które fajnie można wykorzystywać. I to jest kolekcja, w której właśnie są aż dwa arkusze pełne kwiatów. Myślę, że jakby nie patrzeć, kolekcje takie vintage kojarzą się również z takimi właśnie arkuszami kwiatowymi. I na końcu karty z tymi pięknymi motylkami. O tej kolekcji, jak widzicie, <laughs> powiedziałam najmniej, natomiast pewnie dlatego, że nie jest ona ani trochę w moich klimatach, przyznaję to. Natomiast myślę, że wielu z Was się spodoba, dlatego również pokazuję ją tutaj w tych nowościach. I to będzie na tyle, jeżeli chodzi o firmę Mintay Papers. I przejdźmy teraz do marki Craft O'Clock, czyli również coś, co myślę, że wielu z Was już widziało, wielu z Was już może zamówiło właśnie w przedsprzedaży, ale chciałabym Wam też pokazać, gdyż tutaj także wyszła kolekcja jesienna. No w sumie jest taka pora, że wiele kolekcji jesiennych się pojawia w sprzedaży. Mamy oczywiście papiery wielkości klasycznych dla Craft O'Clock, czyli 15 na 15, 20 na 20, 30,5 na 30,5. Mamy elementy do wycięcia, mamy takie dodatki do art journalu oraz te papiery, które już Wam pokazuję. Ten bloczek Autumn Moods, ponieważ jeszcze nie wspomniałam nawet, jak nazywa się ta kolekcja, czyli jesienne nastroje, prezentuje się w ten sposób. To jest ta seria Craft O'Clock Friends.
Jest on taki typowo jesienny, czyli dominuje tutaj pomarańcz, taka czerwień, również taki brudny brąz. Są tutaj słoneczniki, są dynie, są ptaszki. Wydaje mi się, że liście oczywiście, czyli klasycznie. Gdzieś tutaj, o, są też grzybki, chyba widziałam też lisy. Te deski bardzo mi się spodobały z arkusza trzeciego i tutaj są nawet takie dynie, nie wiem, czy to widać, natomiast tutaj one są takie jakby wyryte, wyskrobane. Warto zerknąć na ten arkusz i zastanawiam się, czy nie zamówić sobie go, żeby zobaczyć właśnie, jak to wygląda na żywo. Kolejne arkusze. Tutaj Craft O'Clock ma również takie dość bogate kompozycje, ale nie aż tak jak w przypadku Mintaya. Tutaj spokojnie da się to podzielić na jakieś takie sekcje. Ten arkusz jest bardzo ciekawy, trochę ciemny, natomiast gdyby był jaśniejszy, byłby jeszcze <laughs> bardziej w moich klimatach, ale ten również mi się podoba. I ta ostatnia strona, typowo z liśćmi, kojarzą mi się z takim zielnikiem. I kolekcja posiada również dodatki do art journala, ale nie tylko do albumów, do kartek również się sprawdzą i posiadają one motywy typowo z tych kolekcji. Są tutaj kieszonki, koperty, różnego rodzaju zakładki, karty, takie malutkie flagi. Więc jeżeli lubicie takie dodatki, to warto zwrócić na to uwagę. I jak w każdej kolekcji znajduje się tutaj również bloczek elementów do wycięcia. Jest to bloczek dwustronny i typowo jesienny. Ja nie wiem, dlaczego jakoś nie tworzę zbyt dużo jesiennych prac, ale jak patrzę na tą kolekcję, szczególnie na ten bloczek, to bardzo mam ochotę poużywać tych dyń, powycinać je, potworzyć jakieś prace typowo jesienne. Nie wiem jeszcze z jakich okazji, ale może coś się trafi. Te zwierzątka, te grzybki, ślimaki, no po prostu czysta jesień. I te słoneczniki, które są przepiękne. Tutaj mamy bawełnę również. Jest wiele kolekcji, które posiada w sobie słoneczniki, więc myślę, że można wykorzystywać je również do innych serii. Takie elementy typowo kwiatowe, roślinne. Tutaj więcej elementów roślinnych, liście, które są nieodzownym elementem jesieni, więc musiały się znaleźć także w tym bloczku. No i to byłoby na tyle z tej kolekcji Autumn Moods. Mogło się Wam przewinąć, że tutaj widoczna jest już kolejna kolekcja, czyli Holidays in Snow. I to już jest typowo kolekcja zimowa, jak widać. I prezentuje się ona w ten sposób. Kojarzy się ona typowo z mroźnym klimatem, bardzo mroźnym. Te papiery mają bardziej odcienie błękitnego, niebieskiego, czyli typowo zimowe, nie świąteczne, bardziej zimowe, chociaż ze świątecznymi też można sobie skojarzyć. Jest tutaj wiele takich elementów świątecznych. Jednak jeżeli miałabym wybrać, to kojarzą mi się one bardziej z zimą niż ze świętami. Bardzo ładne kompozycje, które spokojnie można sobie powycinać, potworzyć różnego rodzaju takie warstwowe prace. Oczywiście z przodu bardziej zdobne, z tyłu tła, ale tutaj rozcinając na środku, no spokojnie można stworzyć z tego 4 różne kartki.
Tak samo tutaj mamy bardzo ładne drzwi, mamy elementy czerwieni, czyli nie jest to taka typowo chłodna kolekcja, ale taka chłodna, przełamana czasem czymś ciepłym. I oczywiście arkusze kwiatowe, które musiały się pojawić, bo zima może nie do końca i nie od razu. Natomiast no jakby nie patrzeć, kwiaty, jak widać, można podpiąć też pod ten klimat. I to właśnie jest strona, która prezentuje typowo tą kolekcję, czyli bardzo mroźno, przełamane ciepłem. Kolejny to bloczek dodatków do Junk Journala. I teraz zobaczyłam, że ta kolekcja nawet nazywa się Śnieżne Święta, czyli typowo śnieżne, mroźne klimaty. Przeskipuję Wam tutaj tak choćby, żebyście mogli sobie zerknąć, jak wyglądają te elementy, bo my, nie wiem jak Wy, ale ja bardzo rzadko z nich korzystam. Mają one oczywiście fajne zastosowania, ale jakoś nie sięgam po nie tak najczęściej. Dajcie znać proszę, czy Wy często korzystacie z takich elementów, gdyż ja zdecydowanie wolę dodatki typowo takie do wycinania, nie elementy do Junk Journala, tylko właśnie te zestawy dodatków. I mogę Wam zdradzić, że ten zestaw oraz jeszcze jeden znalazł się w moim koszyku, jeżeli chodzi o zakupy. I kupiłam również sobie małą kolekcję Holidays in Snow, więc za jakiś czas pojawi się haul, jeżeli dotrą do mnie te zakupy. Ale wracając do elementów, mamy tutaj domki, mamy sweterki, guziczki, orzechy, więc też coś ciekawego. Klimaty domowe, więc w porównaniu z tym mroźnym klimatem z papierów, to można troszeczkę ocieplić właśnie tymi dodatkami. Jest ten piękny kotek, rękawiczki, termoforek, wszystko, lampki, kawka, herbatka. I właśnie te takie mroźne zimowe kwiaty w odcieniach błękitu, niebieskiego, takiej mroźnej zieleni oraz bieli i beżu. Również elementy kwiatowo, takie roślinne. I zwierzątka, bardzo dużo zwierzątek. Bardzo ciekawe i ładne są te niedźwiadki. Kojarzą mi się również z kolekcją, z którąś z zimowych kolekcji Craft and You Design. Była tam taka mroźna również i myślę, że do tamtej można spokojnie podpasować te zwierzaczki oraz takie elementy właśnie gorąca czekolada, kocyk, fotel, te drewienka, które ocieplą bardzo fajnie pracę. I następna kolekcja to Zapach Nostalgii, czyli coś nieoczywistego. Myślę, że nie każdy spodziewał się takiej kolekcji wśród tych nowo wydanych. Pokażę Wam tutaj, jak się ona dokładnie prezentuje. I właśnie, jest to kolekcja, która mogłaby kojarzyć się na przykład z urodzinami, z jakimiś imieninami, na przykład zimą, ale nie tylko. Jeżeli ktoś lubi takie odcienie błękitu, mięty, pasteli, to myślę, że będzie zadowolony z tej kolekcji, ale tak mi się od razu również skojarzyła z tym, że można ją wykorzystywać również na takie prace na chrzciny na przykład, na komunię dla chłopca. No są tutaj kwiaty oczywiście, ale te elementy również mogą przewijać się w pracach komunijnych lub też na chrzciny. Przyznaję, że ta kolekcja wpadła mi w oko najmniej, dlatego tak właśnie tylko przeskipuję Wam, ale myślę, że wiele z Was będzie zainteresowanych właśnie taką kolorystyką, takim klimatem. Bardzo ładne są też te tła, takie poprzecierane. Oczywiście dodatki do Junk Journala, czyli kieszonki, kopertki, jakieś takie zamknięcia, wkładki, karty, wszystko, co sobie możemy wymarzyć, bileciki oraz zestaw elementów do wycięcia. Szczerze nie przeglądałam go jeszcze, więc będzie to dla mnie trochę pierwsze wrażenie, ale patrząc na okładkę obstawiam tutaj wiele roślin, kwiatów i motyli. Zobaczymy, czy może mnie czymś zaskoczy ten bloczek. Oczywiście różowe kwiatki, takie bardzo delikatne. Myślę, że ten bloczek obroni się nawet sam, nie potrzeba tej kolekcji, żeby wykorzystać go sobie fajnie do różnych prac. Czyli tak jak myślałam, głównie rośliny, kwiaty i coś jeszcze z motylkami powinno być, a nawet nie. Czyli tych motylków jest tu dość mało, więc głównie roślinki, listki i kwiatki. I ostatnia kolekcja z Craft O'Clock, czyli jak tam była mroźna i taka śnieżna zima, tak tutaj jest ciepła, świąteczna, kojarząca się właśnie z takim grudniem bardziej niż styczniem. I jest to kolekcja Warm and Peaceful, czyli właśnie coś ciepłego. Pokażę Wam, jak się ona prezentuje i tutaj będzie jedna ciekawa rzecz. I zdradzę Wam, że również kupiłam mały bloczek oraz jedne dodatki z tej kolekcji. Zaraz pokażę Wam dokładnie, które. I ta seria wydaje mi się, że spokojnie może być połączona ze starszą kolekcją z Craft O'Clock. Nie pamiętam w tej chwili, jak ona się nazywa, ale były takie dodatki świąteczne. Właśnie skojarzyło mi się po tym serduszku piernikowym, które tutaj się czai. Natomiast przejdźmy teraz do tych papierów. Są one typowo ciepłe, czerwone, zielone. Są też delikatnie beżowe. Są one mroźne, jakby pośnieżone, ale tego aż tak bardzo nie widać, aż tak się to nie rzuca w oczy. Bardziej robi się ciepło, kiedy się na nie patrzy, tak mi się przynajmniej wydaje. Są te ptaszki, które również pojawiły się kiedyś w świątecznych kolekcjach Craft O'Clock. Jest ostrokrzew, są gwiazdki. Ten arkusz na pewno kiedyś już był, ten tył, w którejś z kolekcji. No nie wiem, czy ta kolekcja tak kojarzy się typowo z Craft O'Clock. Ciekawa jestem, jak będzie wyglądała na żywo, więc na pewno dam Wam znać podczas nagrywania haulu zakupowego, kiedy zakupy do mnie dotrą. I oczywiście wianek, czy też arkusz na layout, jak kto woli. Dodatki do Junk Journala, czyli po raz kolejny kopertki. Tutaj już są zegary, jeszcze bileciki, także coś innego, coś nowego. I to jest też fajne, że w tych dodatkach do Junk Journala mamy także zawieszki na kalendarz adwentowy, więc coś ciekawego. Po raz kolejny bileciki, karty. O, te też są ciekawe.
Bardzo ładne, nawet żeby dołączyć po prostu, nakleić tutaj na nie jakieś życzenia z drugiej strony i wysłać choćby jako kartkę. Myślę, że to się też może sprawdzić. No i takie karty z napisami. I ten bloczek trafił do mojego koszyka zakupowego. I tutaj są różnego rodzaju elementy świąteczne. No ewidentnie kojarzą się one z grudniem, ze świętami, te pierniczki, które już się pojawiały w kolekcji świątecznej od Craft O'Clock, ale nie w każdym wydaniu, które tutaj jest prezentowane. Na przykład na pewno nie było tych grzybków, nie było tych choineczek, były bardziej takie zwykłe, skromniejsze pierniczki. Ale tego wszystkiego nie było. Prezenty, mamy skarpety świąteczne, dzwonki, domki, laseczki, kokardki, wszystko, co sobie tylko wymyślicie. I tutaj łyżwy, buciki, guziki, kawka, herbatka, znów tu jakiś grzaniec. Śnieżne kule, które bardzo ładnie będą sprawdzały się do kompozycji. Znów miks dodatków. I tutaj mamy bombki, więc też fajnie, tym bardziej, że to są elementy dwustronne, więc do wszelkiego rodzaju prac, gdzie faktycznie tył widać, bardzo dobrze się sprawdzą. No i zwierzątka. No i ten arkusz, który nie wiem dlaczego, ale jakoś tak przykuwa moją uwagę, może przez ten fotel, nie wiem. Ale te choinki są też bardzo ciekawe, takie w innym stylu, w takim trochę vintage, trochę takim luźniejszym, delikatniejszym. I w tym bloczku jest 18 arkuszy, czyli po 9 różnych wzorów. Natomiast do tej kolekcji wyszła też opcja z 12 arkuszami i to jest jedyna kolekcja, w której wyszły dwie opcje dodatków do wycięcia, ponieważ tam były bardziej elementy, różne takie miks, natomiast tutaj mamy głównie roślinne motywy, jak widzicie, roślinne kojarzące się ze świątecznymi i tutaj jest ich właśnie troszeczkę mniej. Ale myślę, że też ciekawe, jeżeli chodzi o uzupełnienie kompozycji. Mamy listki, mamy ostrokrzew, mamy jakieś jagódki. Także wszystko, oczywiście gwiazdy betlejemskie, polisencje, wszystko się tutaj znajdzie. I to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tę kolekcję z Craft O'Clock. Mam dla Was jeszcze jedną nowość, którą dopiero zobaczyłam dziś. Tak właściwie nie wiem, czy ona się dziś pojawiła, nie jestem pewna, ale dopiero co pojawiła mi się na Instagramie, a mianowicie najnowsza kolekcja od marki Paper Heaven, czyli Dzikie z natury. Born to be Wild. Coś ciekawego właśnie w klimatach jesiennych. Myślę, że fajnie sprawdzi się do łączenia z innymi bloczkami, właśnie z takimi jesiennymi zwierzątkami, bo jest ich dość sporo, ale no jest tutaj klimat. Zaraz pokażę Wam, jak prezentują się te papiery. Właśnie tak. Kojarzy mi się to typowo z Paper Heaven, ale z taką kolekcją w głębi lasu chyba była i z takimi elementami bardziej malowanymi. Te wianki oczywiście są trochę delikatniejsze, ale naprawdę ładne. No i właśnie ten element, taka drobnica, troszeczkę z Białe Święta. Była kiedyś taka kolekcja i właśnie ona mi się bardzo podobała ze względu na te drobne elementy, które tutaj również się pojawiają. Więc coś ciekawego. Tutaj są różnego rodzaju zwierzaczki, które się bawią, liski, jakieś króliczki. No naprawdę jest to rozczulające. Znów drobne elementy. Bardzo mi się to podoba, bardzo, bardzo. Trochę nie widać, jak wyglądają te arkusze z tyłu. Może zaraz postaram się pokazać Wam również te tyły.
Natomiast tutaj mamy naprawdę bardzo ładne elementy, bardzo ładne arkusze, przemyślane, stonowana kolorystyka. Bardzo mi się podobają. I ten, wow. Trochę mi się kojarzył z jakąś serią z P13, Hello Spring, Hello Summer, Hello Summer, o właśnie. Tam był taki jeden papier, który miał takie letnie kwiaty, letnie polne kwiaty. Tak właśnie z tym mi się skojarzył ten papier. I w tamtej prezentacji gdzieś mi umknął ten pierwszy arkusz. Natomiast te drzewa, no bardzo przykuwają moją uwagę. Można z tego zrobić wiele, od wycięcia tych elementów przez naklejenie właśnie jakiegoś tła bazowego z tyłu, to z przodu, to z tyłu, jakieś tło z przodu. Można tutaj sobie poszaleć do woli. I te tła, jak widać, są bardziej takie stonowane, czyli nie ma tutaj jakiegoś większego szaleństwa. Ale sprawdźmy jeszcze pozostałe, tutaj również takie bardziej akwarelowe. Arkusz trzeci tak samo, czyli z przodu szaleństwo, z tyłu spokój. Tu również bazowe tło. Tak samo na arkuszu piątym, tutaj już góry. I to jest chyba <laughs> najbardziej szalony z tych tylnych arkuszy, czyli arkusz szósty. I mamy tutaj oczywiście dostępny zestaw 30 na 30, 15 na 15, elementy do wycięcia, które również są bardzo ładne, są też te zwierzątka. Oraz już Wam tutaj pokazuję, możemy kupić także zestaw taki pełen, czyli mały bloczek, duży bloczek oraz bloczek elementów do wycięcia, które za chwilę Wam pokażę. Oraz są dostępne takie małe paseczki, w których są tylko takie pojedyncze elementy, których jest dość sporo. Nie wiem, czy wychodziło aż tyle z innych kolekcji, ale tutaj mamy głównie zwierzątka oraz elementy roślinne. I już pokazuję Wam, jak wygląda bloczek elementów do wycięcia. I tu przeważają zwierzaki, no nie można tego nie powiedzieć. Są sarenki, liski, niedźwiedzie, króliczki, zajączki, jakieś... Co to jest? Wilczki? Sowy, wiewiórki, ptaszki. Tu nawet widzę rysia, więc coś ciekawego. O, jest nawet borsuk. Nie wiem, czy kojarzycie, kiedyś były takie książeczki, takie prenumeraty gazetek Przyjaciele z Zielonego Lasu. I myślę, że ta kolekcja mogłaby się zdecydowanie nazywać Przyjaciele z Zielonego Lasu, ponieważ tam również były takie zwierzątki. Jeżeli pamiętacie taką kolekcję, dajcie proszę znać, czy nie jestem osamotniona w tym. To były takie gazetki, takie zeszyty, które się kupowało, można było tam sobie czytać różne komiksy, rysować jakieś rysunki, naklejać naklejki, różne takie rzeczy. Ale wracając do tematu, pojawiają się tu również elementy roślinne, takie truskaweczki, grzybki. Na każdym z tych arkuszy jest również coś roślinnego. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy przegląd nowości. Może nie takich do końca nowości, ale sporo nowości tutaj jednak jest. Jestem ciekawa, czy wszystkie widzieliście już wcześniej, czy też może czymś Was zaskoczyłam. Czy wiedzieliście o tych wszystkich dodatkach, o tych nowych bloczkach z Mintaja uzupełniających, czy też o tym, że w tej kolekcji świątecznej z Craft O'Clock pojawiły się aż dwa zestawy elementów do wycięcia.
Dajcie mi proszę znać. Mam nadzieję, że podoba Wam się ta seria z nowościami. Troszeczkę tym razem byłam opóźniona z powodu braku czasu, ale następnym razem postaram się nagrać ją w odpowiednim momencie, żebyście mogli się dowiedzieć wszystkiego o najnowszych nowościach. Jestem bardzo wdzięczna za to, że ze mną jesteście, że słuchacie tego, o czym Wam opowiadam. Bardzo mi miło, widząc te łapki w górę oraz komentarze i to, ile z Was ogląda moje filmy. Także bardzo Wam dziękuję. Jeżeli spodobał Wam się ten film, proszę zostawcie łapkę w górę. Zostawcie subskrypcję, jeżeli macie ochotę oglądać więcej treści na moim kanale w tematyce około scrapbookingowej i mam nadzieję do usłyszenia następnym razem. Cześć!